Panie Marszałku, Panowie Ministrowie, Wysoka Izbo. Otóż projekt, który został przedłożony, rzeczywiście zasługuje na to, żeby we właściwej komisji nad nim poprocedować i zastanowić się nad zawartymi tam regulacjami, bo one w pewnym zakresie w istocie rzeczy mają dobre kierunkowo rozwiązanie. Otóż obowiązek informacyjny, bo mówimy o dwóch istotnych zmianach w ustawie Prawo bankowe i w kodeksie postępowania cywilnego, obowiązek informacyjny banków w tym natłoku informacji, jaka dzisiaj jest w przypadku zawierania kredytów, jest po prostu konieczny. Klienci banków często o tych faktach, jakie konsekwencje związane są z faktem poddania się chociażby egzekucji, czy złożeniu tego oświadczenia i konsekwencji dalszych nadania tytułowi egzekucyjnemu, bankowemu tytułowi egzekucyjnemu klauzuli wykonalności, o tych faktach nie wiedzą. Dowiadują się dopiero wtedy, kiedy komornik zawiadamia go o wszczęciu egzekucji i dostarcza im odpisu tytułu wykonawczego, a w tym wypadku bankowego tytułu egzekucyjnego zaopatrzonego przez sąd w klauzulę wykonalności. Z uwagą przysłuchiwałem się tym debatom i dyskusjom, o których tutaj mówiono, i dochodzę do takiej konkluzji, że rzeczywiście bankowy tytuł egzekucyjny stracił bardzo poważnie na wartości, a stracił na, dlatego, że banki na to bardzo mocno zapracowały. Bankowy tytuł egzekucyjny stanowi dzisiaj bicz na kredytobiorców, głównie na kredytobiorców. Oni się po prostu tego gigantycznie boją i zgadzam się też z faktem, że gdyby zlikwidowano bankowy tytuł egzekucyjny, to banki znajdą rozwiązanie. Bo będą chodzić do notariuszy po to, żeby wierzyć, przepraszam, dłużnicy potencjalni poddawali się egzekucji. I rodzi się zasadnicze pytanie, co jest tego powodem. Oczywiście powodem tego jest to, że Polacy nie są w stanie spłacać swoich zobowiązań. Banki rocznie wystawiają od dwa tysiące dwunastego roku milion tytułów egzekucyjnych i występują do sądu o nadanie klauzuli wykonalności. To jest gigantyczna ilość, niewyobrażalna wręcz. A kredyty w Polsce są po prostu niewyobrażalnie drogie. Dlatego, że nie mamy banków polskich, a mamy banki w Polsce, bo siedemdziesiąt procent polskiego systemu bankowego niestety jest w rękach obcych. I to powoduje, że klient polskiego banku, banku w Polsce, przepraszam, bo inaczej wygląda sytuacja w bankach spółdzielczych, bo ja się informowałem. Tam restrukturyzacja i pomoc klientowi jest ogromna, ale w bankach dużych komercyjnych nie ma. Tam są sztampowe działania. I w tym kontekście banki sobie bardzo mocno zapracowały na bardzo poważną i w dużej części uzasadnioną krytykę bankowego tytułu egzekucyjnego. Ja zwrócę tylko na jedną rzecz uwagę, o czym tutaj nie mówiono. Proszę zauważyć chociażby w sprawach dotyczących ciężaru dowodu. Kiedy bank występuje do sądu o nadanie klauzuli wykonalności, sąd nie rozpoznaje sprawy co do meritum, co do, do aspektów formalnych, oświadczeniu, podaniu z egzekucji, wysokość kwoty, termin realizacji bankowego tytułu egzekucyjnego i skuteczności tego oświadczenia, oczywiście i tytuł, z którego wynika zobowiązanie, czyli tytuł wynikający z zobowiązania bankowego. To wszystko. Nic więcej. I co się dzieje, kiedy by ewentualnie klient banku chciał ten fakt zakwestionować? Musi wystąpić z powództwem przeciwegzekucyjnym i na kim jest ciężar doworu, dowodu, że bank postąpił nienależycie? No na kliencie.
A więc w tym kontekście banki są jedyną instytucją w Polsce, jedyną w Polsce tak dalece uprzywilejowaną. Oczywiście uzasadnia się faktem, że banki są instytucjami zaufania publicznego. Ale czy dzisiaj to pojęcie odgrywa taką rolę, jaką odgrywało w okresie przedwojennym? Na to pytanie trzeba sobie zadać, na, na to pytanie sobie trzeba po prostu odpowiedzieć niestety negatywnie. Banki wykorzystują to pojęcie instytucji zaufania, zaufania publicznego, chociażby w tym aspekcie, że tytuły, znaczy dokumenty bankowe mają moc często dokumentów urzędowych z punktu widzenia procesowego. I banki są w potężnej przewadze nad klientem, nie tylko ekonomicznej, ale i prawnej. I to jest niestety problem, z którym się trzeba zmierzyć. Dlatego ten obowiązek informacyjny jest ważny i konieczny. Pytanie, w jakim zakresie, czy przed złożeniem wniosku o nadanie klauzuli wykonalności informacja w tym momencie jest konieczna, niezbędna i przyniesie zamierzony skutek. Można tutaj ten aspekt poddawać w wątpliwość, natomiast na pewno ten obowiązek informacyjny przy oświadczeniu o poddaniu się egzekucji jest konieczny. Pytanie, jak będzie należycie wykonywany, bo to jest pytanie zasadnicze, czy będzie drobnym makiem napisane, że poinformowano klienta o skutkach złożenia oświadczenia o poddaniu się egzekucji, a przecież wiemy, jak wyglądają umowy. Gdzie jest drobnym makiem, gdzie jest drobnym drukiem, a gdzie jest istota, że tak się wyrażę, zawartego oświadczenia czy zawartej umowy. Oczywiście dalsze konsekwencje tych zmian to konsekwencje w sprawach dotyczących nadania klauzuli wykonalności, kiedy sąd, badając te aspekty formalne, będzie musiał zbadać, czy w rzeczy samej strona, czyli klient banku, dłużnik, został poinformowany o skutkach wystawienia bankowego tytułu egzekucyjnego. To będzie trudne dla sądu, ale łatwe z punktu widzenia banku do udowodnienia, bo przecież będzie miał pewnie w tym oświadczeniu informację, że tak poinformowano klienta o skutkach. W związku z powyższym to nie przyniesie, wydaje mi się, spodziewanego efektu, albo może nie przynieść spodziewanego efektu. Te dalsze rozwiązania to są rozwiązania, które no, nasuwają pewne wątpliwości. Przede wszystkim ten artykuł trzeci, retroaktywne działanie tejże ustawy w odniesieniu do już wystawionych, znaczy potencjalnie możliwych wystawionych tytułów egzekucyjnych i oświadczeń o poddaniu się egzekucji. To jest poważny problem, nad którym trzeba się zastanowić i od tego będzie komisja, by w tej materii się wypowiedzieć. I podkreślam jeszcze raz, banki zasłużyły sobie na to, że bankowy tytuł egzekucyjny, relikt komunizmu, i z tym się trzeba zgodzić. Niestety został tak sponiewierany, że instytucja zaufania publicznego, jaka jest bank, jest instytucją, do którego nikt dzisiaj, do której nikt dzisiaj w Polsce poza bankami spółdzielczymi po prostu zaufania nie ma. To jest konsekwencja niestety drapieżnych działań banku. I te zmiany są konieczne i trzeba je wprowadzać. Pytanie, czy w wystarczającym zakresie one są zaproponowane, ale być może sam projektodawca będzie mógł włożyć też autopoprawkę, poszerzając zakres zmian, które by chroniły klientów banku, czyli konsumentów, bo to jakby istota rzeczy jest. Konsumentów, bo głównie klientem banku jest konsument.
Proszę kończyć.
Bo przedsiębiorca jakoś sobie jeszcze radzi. Mały jest mu ciężko, duży radzi sobie lepiej. W związku z powyższym Solidarna Polska wnosi o skierowanie i będzie pracować nad tym w gruncie rzeczy w dużej części zasadnym projektem. Dziękuję uprzejmie.